Dzień dobry w kolejnym dniu. Ja już tutaj działam od rana. Ten teren, który wczoraj przekopałam, już przegrabiłam sobie i oczyściłam. I teraz robię ścieżki. Wiem, że ścieżki nie są potrzebne tak naprawdę, ale ja lubię porządek, więc sobie tak to podzieliłam mniej więcej i później w tych miejscach będę chciała zrobić podniesione grządki. Nie wiem, czy będę robiła wszędzie takie grządki. Jeszcze się zastanawiam. Fakt, że one robią taki porządek fajny na ogrodzie. No ale zobaczę, bo w sumie jak tak są warzywka w ziemi, to też lubię patrzeć właśnie na takie ogrody. Także jeszcze się zastanawiam. Teraz póki co robię sobie właśnie ścieżki. Robię to po prostu nogami, trochę grabiami i tyle. Okej, na razie tak to wygląda. To jest jedna część, teraz będę robiła drugą. To jest taka główna ścieżka, szeroka, żeby miała dojście do wszystkich grządek. Tutaj te malutkie są takie już węższe. Natomiast to jest miejsce, w którym zrobię taką małą łączkę kwiatową, żeby zasłonić te grzybki od oczyszczalni. Mamy tutaj na tyle miejsca, że spokojnie mogę sobie pozwolić na takie miejsce, gdzie właśnie sobie będą rosły kwiatuszki. Także myślę, że może zaraz nawet je posieję. Zobaczę. No i tak, nie robię tego od żadnych, wiecie, linijek. Nie ma sensu, to jest tylko dla mnie. Zresztą ja nie lubię, jak jest idealnie, więc ja lubię, jak jest taki, wiecie, taki naturalny nieład. <laughs> No, tutaj te grządeczki gotowe. I teraz na te grządki gotowe będę rzucała słomę, żeby zaściółkować. Tutaj w maju później będę sobie sadziła różne rzeczy. Jeszcze dzisiaj chciałabym posadzić ziemniaki, ale zobaczę, czy mi się uda. Dobrze by było, bo już jest późno. No i tak. Ok, słomę rozrzuciłam i teraz postanowiłam posiać przy okazji nasze kwiatuszki takie. Jedne są miododajne, jedne są takie, żeby po prostu przyciągać różne owady. Pokażę Wam, jak je będę siała.
Ok, wrzuciłam 20 gram, zmieszałam 10 tych i 10 tych. I teraz do tego muszę wrzucić 60 gram piasku i później mogę rozrzucić to właśnie tam w miejscu, gdzie chcę to sobie posiać. 10 gram na metr kwadratowy, więc w sumie malutko. Teraz dorzucę do tego piasek. Ok, trochę przesadziłam. Mniej więcej wygląda to tak. Czyli w sumie mamy tutaj ile? 90 gram, tak? I teraz 90 gram starczy mi na ile, kochanie? Na ile? Na 9 metrów kwadratowych?
Tak chyba tam było napisane.
Tak. Dobra, to idziemy siać. Dobra, z tego powinno mi wyjść akurat na ten kawałeczek, na którym chcę zasłonić właśnie te nasze kominki. Ja myślę, że trochę tego tu jest mało, no ale tak jest na opakowaniu, więc tak zrobimy. Dobra, mój małżon czyści teren, będziemy tam ogarniać. Tutaj już chyba pokazywałam wcześniej, że już naszykowane jest wszystko, ale moi drodzy, wykopaliśmy dół pod ziemniaki i jest dramat. Ziemia jest tak sucha, że nie wiem w ogóle, nie wiem. Mam taki sposób, znalazłam, zobaczymy, czy dobry, że do tego dołu wrzuca się słomę i później kładzie się ziemniaczka i zasypuje ziemią, robi się właśnie taki kopczyk. I chcemy spróbować takiej metody, że dosypuje się ziemi później co jakiś czas na łodygę i ona podobno puszcza ziemniaczki, można nawet 3 razy więcej ziemniaków mieć dzięki temu. No ale zobaczymy, czy to się uda. Dobra, teraz będę wkładała słomę. Ok, ziemniaczki leżały ze 3 tygodnie albo 4 nawet. I takie fajne kiełki już zielone mają. Tą słomę troszeczkę podlałam. Czy dobrze, nie wiem, ale jest tak sucho, że stwierdziłam, że raczej to nie zaszkodzi. A może pomóc. No i teraz będziemy zasypywać. Najgorsze jest to, że tutaj są takie grudy po prostu tej ziemi, więc będę musiała jakoś rozwalać. No i zobaczymy, czy coś z tego w ogóle będzie. Dobra, dobrze, zakopujemy.
Ziemniaczki ułożone w swoich mięciutkich legowiskach. A tu żona im robi suchą kołderkę. Proszę bardzo, usiądź do kamery.
Lepiej jakby była mokra.
Ale jest sucha.
Ale jest sucha.
Papa ziemniaczku.
Co tam za grubas idzie?
Kot. No zasyp ziemniaczka, bo nagrywam.
Okej, przepraszam.
Papa ziemniaczku.
Czekaj, bo tu trawka.
No oczywiście się gruda trafiła.
No, papa ziemniaczku.
Ok, ziemniaki posadzone. Myślę, że tylko to jest jeden kopczyk, zaraz zrobimy drugi. Myślę, że przykryję go słomą. Właściwie tylko po to, żeby trzymała nam wodę, bo jest naprawdę po prostu tak sucho, że się w głowie nie mieści. Także teraz przykrywamy słomą, a później podlejemy. Tutaj już trochę podlałam nasionka, które posiałam, ale nie całe, bo miałam tylko trochę wody w konewce. A mój małżonek, słuchajcie, co robisz?
A mogę przeklinać do kamery?
<laughs> Możesz.
To bije.
Bijesz? <laughs> To nie jest przekleństwo.
To.
<laughs> Tak, to jest takie suche, to już jest drewno właściwie, nie drzewo, nie?
No już dzieci nie będą mogły tego oglądać. Kurde, chyba to nie robię.
Musimy to porąbać, bo chcemy tu poczyścić. Generalnie nie wycinamy za bardzo nic tutaj z działki. Staramy się wszystko zostawić tak jak jest, ale jeżeli leży coś, co jest niepotrzebne, no to będziemy to czyścić. Także czyścimy, nie?
Owszem.
Okej, słuchajcie, przysypałam ziemniaczki słomą. Tak to wygląda. Na dzisiaj kończę. Zrobiliśmy dzisiaj naprawdę dużo. Przekopaliśmy, znaczy nie przekopaliśmy, tylko przygotowałam sobie masę grządek. Posadziliśmy ziemniaki. Zrobiłam naszą łączkę kwiatową w jednym miejscu, taką w sumie niedużą, reszta będzie w innym miejscu. Krzysiu wyczyścił tam bardzo dużo. No i tak, pokażę Wam, jak to wszystko teraz wygląda. Zaczyna być coraz większy porządek. Tutaj te grządki miały być na fasolę, w sumie tak myślałam, szparagową, ale chyba je zostawię, dlatego że zadzwoniła dzisiaj do mnie moja ciocia, którą pozdrawiam serdecznie. Słucham? Zabiłeś ją? To dobrze. Ćmę znalazł Krzysiu. Tak, i zostawię chyba na truskawki, ponieważ właśnie ciocia do mnie zadzwoniła, że ma truskawki, jakbym chciała, także chyba wezmę więcej. Także zobaczę, albo je połączę jeszcze, zastanowię się jeszcze tutaj, nie wiem w sumie. <laughs> Tutaj tak śmiesznie, prowizorycznie odgrodziłam tą łączkę kwiatową, dlatego że po prostu na nią wchodzimy. Także na razie taka prowizorka, ale wygląda całkiem uroczo. No a tu są ziemniaczki, takie dwa kopce. Więcej nie sadzimy, dlatego że to jest taka próba. Tak naprawdę w ogóle wszystko w tym ogrodzie w tym roku jest próbą, żeby trochę tą ziemię użyźnić, żeby ona zaczęła pracować. Także nawet jak nam nic nie wyrośnie, no to nic się nie stanie. Tutaj jeszcze posadziłam sobie bylinki. Len trwały bodajże, tu. I tutaj chciałam sadzić trawę, ale też stwierdziłam, że posadzę te bylinki, żeby zasłonić kompostownik, żeby to było tutaj tak ładnie. No i tu czyścimy. Zobaczcie, jak mój małżonek pracuje. Już jest czyściutko. Teraz musimy się pozbyć tych dziadowskich przede wszystkim jeżyn, bo jest ich tutaj po prostu strasznie dużo. Ale no na razie to tylko tak. W tym miejscu będzie czwarty kompostownik, ponieważ oszaleliśmy i stwierdziliśmy, że zrobimy jeszcze czwarty. <laughs> Ale to już będzie koniec. Tutaj damy słomę. A tu, gdzie jest słoma, w przyszłości chcemy postawić taki drewniany domek na narzędzia.
I gdzieś jeszcze bardzo chciałabym postawić szklarnię i myślałam, żeby postawić ją gdzieś tu, ale posadziliśmy tam drzewa, więc na szklarnię <laughs> musimy znaleźć nowe miejsce. Ale to jeszcze musimy poczekać, na razie szklarnia to tylko takie małe marzenie. No i tyle. Żegnamy się dzisiaj z wami już. Pożegnaj się, mężu. Dzisiaj na pożegnanie twoja twarz będzie tutaj widoczna.
W następnym odcinku glebogryzarka i wał do trawy.
<laughs> Pa, pa!
<laughs>